Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Rennegat i ja witam was w moim już kolejnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Sąsiedzi z Piekła Rodem Słodka Zemsta. Z tych emocji to nawet i statyw już tutaj szturcham i szturcham i szturcham i szturcham. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, w każdym razie podejrzewam, że nie, jak tak z reguły już bywało. Więc drodzy kochani, po dość, może nie tyle co sporej przerwie, co po prostu drobnej przerwie, wracamy sobie po prostu do naszych kochanych sąsiadów. Rozpoczynamy oczywiście grę i mamy tutaj czwarty poziom sezonu pierwszego, a właściwie czwarty odcinek już tutaj, używając takiego języka typowego telewizyjnego. Szarlotka, dobra, czyli będzie dzisiaj żarcie. Wcześniej był tort na urodzinach sąsiada i moich też, ale no cóż, no tutaj już tortu nie będzie. Będzie szarlotka zrobiona z tortu urodzinowego, dokładnie. Sąsiad obżera się z szarlotką. Gębę to ma naprawdę bardzo rozległą. I bardzo wytrzymałą, że jest w stanie utrzymać, kurde mole, tę jego sztuczną szczękę. Taką ciężką, kurde, chyba stonę musi ważyć. Ach. Pycha, szarlotka. Myśli sobie sąsiad, wkładając kolejny kawałek do kuchenki. Palce lizać. Myśli sobie sąsiad, przepraszam. Nie wolno jednak zapominać o higienie. Od czasu do czasu trzeba się wybrać do łazienki. A Woody już czai się w kącie. Dobra, no myślę, że jeżeli Woody czaiłby się w kącie, to sąsiad by go raz, dwa zgarnął. Mamy tutaj oczywiście pułapki 7 do zrobienia. Mamy oczywiście 0, prestiż 0%. Minimalny prestiż 65 i czas do wykonania zadania 6 minut. Wskazówka, gdzie można się łatwo poślizgnąć? Podpowiedź, kafelki można znaleźć nie tylko w łazience, czyli innymi słowy, drodzy kochani, no łazienka i kuchnia tutaj wchodzi w grę, dokładnie, możemy również podkładać mydło w kuchni na spokojnie. Jedziemy po prostu z tym koksem, rozpoczynamy odcinek miłej zabawy. Ach, i ta stara fotografia na styl retro stylizowana przy ekranie ładowania przedstawia Joe TV na Sąsiedzi z Piekła Rodem. W odcinku Szarlotka. Oczywiście poświęcimy sobie tą próbę na ogarnięcie co i jak. Dobra, wracamy do domu sąsiada. Boże, czuję się wręcz naprawdę jak w swoim. Już mi brakowało tego totalnie. Dobra. Tutaj mamy ten ostrożnie, to bardzo mocny klej. No i oczywiście flamaster. Tutaj mamy tak apteczkę. Aha, czyli to jest chyba ten odcinek, gdzie sąsiad będzie się kąpał. No dobra, czyli ja podejrzewam, że my będziemy musieli tak naprawdę poczekać i potem dopiero jak sąsiad to wszystko zrobi w tej łazience, pójść tam szybko też dowcipy pozostawiać. Dobra, bierzemy tak, podstawa. Lodówka i w lodówce będą jajka, kurze, tak, kurze, ponieważ nie strusie, bo na strusie no to niestety sąsiada nie stać. Tak, oczywiście już tutaj pianka do golenia z bitą śmietaną, podstawa. Czekajcie, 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 mydło. Nie wiem, czy on teraz zdąży.
Tak, będzie się teraz... A, bo on dołem idzie! Kurczę, nie wiedziałem. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja to zrobię dobrze. W każdym razie spróbujemy, no może się uda. Ale on teraz chyba do tej łazienki od razu pójdzie. Więc musimy szybko rzucić papier toaletowy do kibla. I klej do tego czegoś. Dobra. I płyn na porost włosów z dezodorantem. No dobra, to mamy wszystko. Czy się uda, czy nie? Oczywiście nie włączyłem stopera, więc nie wiem, która jest tak naprawdę minuta nagrania. No ale odcinek na pewno nie trwa długo, bo no wręcz niecałe aktualnie 6 minut chyba, więc przynajmniej tak mi się zdaje. Dobra, czekamy, czekamy, sąsiedzi sobie puka, ale nie, bo teraz chyba ja to powinienem zrobić na końcu, na pewno nie będzie 100%. No dobra, to będziemy się męczyć, drodzy kochani, ze zrobieniem 100%, no. Takie życie. Ja osobiście sobie wezmę, walnę ten stoper, włączę w tym momencie. Dobra, załóżmy sobie dodać 5 minut. Palła, chłala, cela. A on myślałem, że on będzie biegł do tej łazienki, bo przecież kurde zjadł piankę do golenia. To powinien normalnie pójść się... Jezu, to tragicznie wygląda, nie? Dobra, tutaj była taka przerwa, czyli ja rozumiem, że to musimy zostawić tak naprawdę na koniec tą mikrofalówkę. Tak, to wygląda, jakbyśmy to mogli zostawić na koniec. Dobra, bo on to ciasto kurczę smażył, dobra. Nie będzie 100%, ale mam teraz już dobry po prostu punkt odniesienia do tego, co może być potem. Sąsiad się irytuje. Sąsiedzie, nie łam sobie kręgosłupa, to jak chcę ci to zrobić? Woody się nie chowa w kącie, bo Woody się chowa w szafie, co kłamiecie wszyscy? W ogóle ten dezodorant to wygląda kurczę jak podlosowany dezodorant. Jakby był cały z gówna upaprany. Po cholerę sąsiad sobie szczoteczką do zębów przejeżdża po brodzie. Pijany czy co? Za dużo tego piwa bezalkoholowego, dokładnie. Sąsiad już jest, no, bezalkoholikiem. Dobrze, że jeszcze w ogóle używa takich rzeczy sąsiad mimo wszystko. Ile będzie? 97, no dobra. Czyli tak naprawdę jedną rzecz musimy jeszcze zrobić po kolei. To przez ten jeden przez tą jedną długą zawiechę właśnie w tej kuchni, gdzie on stał przy tej mikrofalówce. No dobra, jak na pierwszy raz to i tak jest dobrze, mam wszystkie żarty, pułapki zastawione. Ale oczywiście nie mamy 100%, więc idziemy 100%, no bo odcinek i tak jest krótki jak flaki z olejem. Dobra. Więc tak, ja sobie tak poczekam, aż on ogarnie to, co będzie potrzebne, wszystko.
Do kuchni. Cyk. Mamy czas, nie musimy się spieszyć, nie? Gdzie nam się spieszy? A. Oczywiście już mnie katar wziął, no jak ja tego nienawidzę. Raz jak wypiję kawę, no to raz mnie weźmie taki atak kataru, a raz nie. I dlaczego tak się dzieje, nie wiem. Mój organizm naprawdę dziwnie reaguje. I w sumie teoretycznie mogłem to... Teoretycznie mogłem zacząć już tam, no dobra, trudno. No tam te parę sekund to się tam nic nie stanie i tak mamy dużo czasu. Bierzmy jajka. I wiecie co, mimo wszystko ja bym sobie zszedł. Nie no, ja poczekam. Ja poczekam może tutaj. On będzie szedł dołem do kuchni wejdzie, więc ja... Nie wiem, czy mi się uda wszystkie dowcipy zastawić, ale wiecie co? Tak, ja zostawię wszystkie dowcipy w łazience, potem pójdę do obrazu mamuśki i na sam koniec dopiero wezmę kuchnię zrobię. Dobra, musimy ogarnąć w miarę to... Dobra, jakoś to poszło. Szybko, dezodorant z... Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, przepraszam, przepraszam, klej, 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 klej. Dobra. Papier toaletowy do tego. Mydło, flamaster, pianka do golenia i jajka. No dobra, to wszystkie rzeczy trzy będą w kuchni. Mydło, pianka do golenia i jajka. No a flamaster zrobimy tutaj, jak sąsiad pójdzie do łazienki. Ta muzyczka tu, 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 jest taka przyjemna, on oddaje po prostu taki klimat tej grze. Tu, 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 tu. Pomalujemy mamuśkę. Tu, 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 tu. Naprawdę on teraz tak krzyczy, jakby wzywał policję, wręcz 007, coś w tym stylu. Takie uuu, szybko, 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 pianka do golenia. A nie z szarlotką, tylko z tym, z bitą śmietaną. Dobra, tu już widzieliśmy wszystko. Jak to wygląda? No jajka do mikrofalówki. Właśnie specjalnie zostawiłem ten flamaster do momentu, aż sąsiad po prostu wyjdzie z tej łazienki, bo wtedy to wszystko będzie utrzymane, wiecie, chodzi mi o ten wskaźnik temperatury, że się tak wyrażę, sąsiada. Dzisiaj aktualnie na dworze było 40 stopni, jak nie więcej, no więcej, ja zdychałem cały dzień. I sąsiad najprawdopodobniej też, bo nie dość, że temperatura w jego domu wynosi co najmniej 40 stopni Celsjusza, no to na dodatek jego własna temperatura również wynosi w podobnych granicach. Dobra, udało się złapać go, więc teraz tak, on teraz pójdzie... Tak, powinno być wszystko ok.
Stańmy sobie przy drzwiach. No spokojnie. Jak zabawa, to zabawa, drogie robaczki. I jeżeli mi się uda, to też będzie kolejny krótki odcinek. Kto wie, może nawet jeszcze pobiję rekord najkrótszych odcinków z rzędu. Dokładnie, dobra, super, tak miało być. Ale czekajcie. Ja chyba będę musiał... O nie. Chyba nie uda się zrobić 100%, nie? Znowu. Więc to by wyglądało na to, że ja muszę zrobić... Ja będę musiał chyba zrobić naprawdę tą piankę. Woody, nie stukaj mi tutaj. Ja ci zastuknę tu, pyk, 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 puk, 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 to tam. Chyba się nie uda. Chyba się nie uda. Boże, tragedia z tym moim nosem. Nope. Nope, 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 nope. Czyli dobra. Pianka do golenia jako pierwsza idzie. Tak, pikło. Pikło. W ogóle, jeżeli mam wam dodać ciekawostkę, to znowu zwiększyłem ostrość mojej kamery o 10 punktów, nie procentowych, tylko po prostu punktów. No. Dobra, czyli musimy zacząć od pianki do golenia. Jeszcze raz po prostu, nie poddajemy się do 3 razy sztuka. No więc myślę, że mój obraz z kamery aktualnie będzie już wręcz no bardzo dobrej jakości, tak totalnej. Myślę, że w porównaniu do poprzedniego 170 albo 180, no to w ogóle 100 albo 160, przepraszam, to już w ogóle będzie różnica. No dobra, to tak, bierzemy wszystko, co jest nam potrzebne. Pianka do golenia idzie na sam początek, dobra, czyli jednak tutaj nie popełniłem błędu na samym początku. Lecimy po prostu do góry. Sąsiad tutaj znowu czatuje. Tak. Tak, to będzie na sam początek, dobra. Se spokojnie poradzimy, sąsiedzie. Smacznego! Ale w sumie jakbym miał taką piankę nie do golenia, tylko bitą śmietanę, przepraszam, bitą śmietanę, no to bym ją zjadł w ogóle bez tej szarlotki. Dobra, bierzemy jajka. Podstawa. Pianka do golenia od razu tu pójdzie. Kurczę. Nie wiem, czy to się... Nie wiem, czy to zda egzamin, naprawdę. W sumie dobra, Woody, zostaw tą szafę, idź do góry, bo tutaj będzie mi łatwiej to ogarnąć. Sprint, no dobra, bo on pójdzie tutaj, zje to. I potem od razu pójdzie do łazienki, ale... Cholera, no nie wiem, no. Czy ja mogę to mydło postawić na tej podłodze? Szczerze wam powiem, że nie wiem, ale wolę się po prostu z tym nie bawić. Weźmy tak. Papier toaletowy, podstawa. To pójdzie tu chyba. Dobra, udało mi się.
Wiecie co, nie wiem, to mydło albo będzie tutaj potrzebne, albo tutaj. Ja w ogóle nie wiem, czy je się w ogóle da podłożyć w głównym korytarzu. Przepraszam za te pociągnięcia nosem, no. Ach, masakra. To ta atmosfera szarlotkowa. Aż mi ślinka cieknie z nosa, dokładnie, robaczki. No, kocham was wszystkich, wiecie? Mam nadzieję, że mnie też. A przynajmniej, że większość mnie kocha, aniżeli nienawidzi. Chociaż kto wie, no. Z moim usposobieniem to pewnie wszyscy mnie nienawidzą. Oj, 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 chyba... Nie wiem, czy się uda, no w każdym razie mydło. Uda się, uda się, uda się, uda się. Dobra, dobra, czyli dobra, uda mi się na 100%, to będzie na 100%, na 100% zrobione. Drogie robaczki, 8 minut, no to dodać jakieś 6, no to już mamy, drodzy kochani, 14 minut co najmniej. Albo 15 nawet. Nawet odcinek, no to w miarę, sąsiadów odcinki w miarę w takiej długości powinny być, od właśnie między 15 a 30 minut, tak różnie z tym bywa. Aaaa! Jak dokładnie jak Kevin, nie? To jest scena, kurde, z Kevina, gdzie tak się pomalował tym czymś i było... Aaaa! Szkoda, że nie ma tutaj po prostu scen jak ze Scoobiego Doo, że w sensie jakby tak zrobił, to by na przykład skóra mu odpadła albo maska, nie? Po prostu jakby maska. Aaaa! Sąsiedzie, sąsiedzie. Sąsiedzie, czas naprawić bęben, odłóż to szybko. Zdąży, tak, on powinien zdążyć, to spokojnie, zobaczymy, po prostu obraz mamuśki. Kurczę, szkoda, że tutaj nie ma już, nie możemy narysować mamuśki według woli własnej, czyli tak samo jak na przykład w samouczku, bo wtedy żeśmy robili takie dwa duże ocza, dwa duże ocza, dwa duże oczka i takie półwielkie usta z zębami, nie? I to wyglądało troszeczkę według mnie lepiej, aniżeli ta czapeczka narysowana z tym w ogóle był... Po prostu Woody to zrobił na odwal i na obrysy mordy matki sąsiada zrobił to, no ale... O, jeszcze patrzę na godzinę, już by chciał iść do domu, nie, Woody? Odcinek trwa, masz pracować, jesteś aktorem. Głównym aktorem. Kuala celo alej. Sąsiad się zmęczył. I teraz powinno być 100% drugiej roboty. 100%. Uhu, udało się! Znakomicie, pułapki 7 na 7, presji 100% odkochani. Więc drodzy kochani, wejdźmy sobie po prostu do menu głównego. W następnym odcinku ogarniemy sobie oczywiście strzał okienko. Tymczasem mam nadzieję, że ten odcinek wam się po prostu podobał. Jam był Rennegat. Zapraszam was oczywiście do kolejnych odcinków z Sąsiadów, jak i z innych serii. Do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie, kocham was bardzo serdecznie. Do zobaczenia i pa pa!